I co ja wspominałem z tych relacji z kobietami? Nie wspominałem, nie pamiętam ani jednej wspaniałej, cudownej rozmowy, która uskrzydlała naszą, nasze dusze. Ale pamiętam te wszystkie chwile uniesienia. Te wszystkie chwile uniesienia. Bo ja chcę pomóc moim klientom nie być dalej tą samą zakompleksioną, wystraszoną wersją siebie, która cieszy się, że w końcu zdała jakiś popieprzony egzamin na atrakcyjność, według gdzie wytyczne były nie wybrane przez nich, tylko wybrane przez innych, często ludzi nieświadomych, którym rodzice, internet sprali łeb i oni uczestniczą w tym tańcu godowym, który tak naprawdę z roku na rok się zmienia. I przez social media też ten taniec godowy się zmienia, że już nie wystarczy, ale nie wystarczy, że jesteś, że jesteś męski, musi być jeszcze nie super, hiper męski.